Już leżał klucz.
No witam Państwa. Chciałbym zadać dla Pana Krzysztofa pytanie.
Czapkę zdejmij, panie An- e, e, ten.
Czy,
Andrzeju Geremek.
Bo go-
czy Pan Krzysztof się spodziewa jakichś gości, że takie porządki zarządził?
Delegacji zagranicznej.
Delegacji jakiejś zagranicznej, czy...
M- może klientów...
Może i tak, może i nie.
A, a może klient...
Na razie tajemnica. A ty czego zęby szczerzysz, ha?
Zbączy, tam się chuj chuj się łączy.
Może kli, klientów, de, klientów dewizowych.
Ej, czego ty zęby szczerzysz, jak się śmiejesz?
O.
Zęby nie szczerz. No, i taka.
A klient...
A czego ty języka pokazujesz?
Ja?
A kto?
Ja nie.
On sam wypada.
Jak krowa.
O, przyjdą Andrzej po- powiedział, sam wypada.
O. No to czyli, no niech pan zdradzi tą tajemnicę, no. Już
Mhm.
posprzy- pos, skosiliśmy trawę, elegancko wygląda, teraz można e, tego, zapra- zapraszać gości.
No, posiedzieć. Jeszcze tam dalej, niż y, drugim razem skosisz.
Nawet dzi- dziewczyny.
A to tak, tak, tylko e, tutaj, tutaj trzeba pozabierać to żelazko.
Już e, kosi, e, ta, e, jak się nazywa, e, kosa jest naprawiona. Jak zapalę się?
Dobrze, bardzo dobrze.
Z kopyta.
Co?
Czyli, czyli szacunek dla mechanika, który tą kosę dla pana Krzysztofa zreperował, bo naprawdę zrobił solidnie i bardzo dobrze się kosi teraz.
Z kopyta.
Ja ci powiem za darmo.
O!
Jo, za free.
Co?
A to tym bardziej szacunek.
Za free.
I wymienił część za free.
P- Może rozreklamować ten zakład.
A to właśnie.
A już był reklamowany.
Był?
Tak?
No.
A to może pan zdradzi, e, jaki to jest zakład?
A mogę zdradzić. Przy ulicy Depowej 1.
Depowa jeden?
Depowej 1. Bardzo dobry zakład.
O.
Kosiarki, piły, różne sprzęt. Do betonu, nie do betonu.
Naprawię wszystko.
Naprawił wszystko.
Młynki do kawy.
Co?
Młynki do kawy.
Nie słyszę.
Młynki do kawy.
E, Nie, młynki nie.
O, a propos betonu. Y, maszyn do betonu. Jeszcze raz pozdrawiamy e, naszą e, firmę Rabet.
Firmę.
Beton.
Rabet Beton nas kręci.
Be, beton pa- partyjny, partyjny.
Beton partyjny oczywiście.
To ja z nim wypiję. No Dwa razy piliśmy.
O. I teraz może pan Krzysztof y, oceni moją, oceni moją pracę.
Proszę. Proszę, poczęstowałem y, z lodówki to napój y, cytrynowy, y, lekko gazowany.
O, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję.
Tutaj nie ma procentu.
Tak, bo przy tym upale naprawdę trzeba dużo pić.
No właśnie, można zdechnąć.
Mogę trochę łyknąć?
Tak, oczywiście.
Pewnie, proszę bardzo.
Mo gorąco.
Bardzo proszę. Jak najbardziej.
O, dziękuję, super, naprawdę. Bardzo pyszny.
A to zimne? Już nagrzało się trochę.
To już ciepłe trochę, no.
Bardzo pyszny napój.
Jak pan ocenia pracę pana profesora Geremka, Andrzeja?
Daj tutaj.
On ma Geremek.
Geremek ma. A jak pan ocenia pracę, panie Krzysztofie? Je jeszcze może.
Gorąco jak nie wiem.
Poczęstuję się limonką później, dobra?
Znowu te upały wrócili.
Jak pan ocenia pracę?
Znowu te upały.
Upały.
No i ma być coraz gorzej właśnie. Od czwartku ma być nawet do 30 stopni w cieniu.
A dzisiaj 28 jechałem taksówką.
O ilu? Ile?
28.
No, ale, ale, ale we czwartek ma już być 30 w cieniu.
Ale to w cieniu.
Właśnie
Pamiętaj Wojtek, że 28.
No, bo to w cieniu podają.
A, a na słońcu będzie 30 parę.
A co mi kurwa sło... A co mi słońce? Co słońce? Jak ja kurwa na Marsie byłem.
Ładny zegarek?
Pokaż.
Ha.
Bardzo ładny.
O, a skąd masz taki zegarek?
O, to nasz ro,
Od, od wojskowego.
Od wojskowego?
rosyjski pa, pabieda.
Z wojska. To wojskowy zegarek.
O. O kurczę.
Wie, można pływać, wszystko robić.
Tak?
I Jest tu, wiesz co?
Tu musi Krzysiu teraz basen kupić.
Wiesz co jest?
Sobie tutaj rozstawić.
Basen.
Kontakt z wojskiem mam.
A ile kosztuje?
Kontakt z wojskiem?
Co?
Myślę, kurwa,
Tak. O
A jak się robi?
w tamtym roku ile kurwa w-
ten guzik, co?
I
Ty,
musiałem za
Tylko hasło nie podam.
ty,
wody ile wpierdolić.
Ale tylko hasło tu mówię, antenkę tu się
nie, no wody tak, ale, ale baseny nie są drogie.
No, a jak on nie zarabia nic, on nie nagrywa.
wysuwa z boku o, i,
Ja nagrywam.
A.
i nadaje do wojska.
Ja musiałem nagrywać.
I rozmawiam e, z samym naszym e, 18-pułkową brygadą e, generałem.
Ciąg. Jeden samochód, drugi samochód stoi, jeden na złomie. Na osi nie
z samym generałem?
Tak.
rozpierdoliliśmy, rozpierdoliliśmy się, ale żyjemy.
Ale patrz, pa- ale patrz Krzysiu, skoro to jest wojskowy, to mogą cię namierzyć w każdej chwili
Ale tak dużo oglądamy.
I, o, i od,
po zegarku.
Nie, nie, nie.
o,
One mnie e, nie namierzą, tylko ja ich namierzam.
Widownia obserwuje.
O.
a.
Bo ja tu mam jeden przy- przycisk i antenkę się wysuwa wtedy i wtedy ja
O, no stop, używania Mm.
Aha.
rozmawiam.
Jak James Bond.
A,
Co?
Jak James Bond.
a ile rzuci praktykuje?
No. Ja nie muszę, kurczę, już gdzieś szukać, e, tylko przyciskam antenkę ciach,
20 tysięcy przekroczyłem. Miałem 100 tysięcy,
I już wiesz, gdzie, gdzie kto jest.
n- z- e, numer taki, taki zgłoś się.
200 ileś.
I on mnie zgłasza.
To na drugą rękę przydałby się taki policyjny.
A teraz nie zbanują.
Później na inny guzik się chować antenkę.
Kurwy jebane banują, co?
A.
Składa się.
Czyli szpiegowski.
Zegarek.
Czyli wciskasz antenkę i 0, 0, 0 zgłoś się.
No.
00 zgłoś się.
James Bond.
08 zgłoś się.
Nie, 07.
08.
007.
07 to Borewicz, a tu 08.
No właśnie.
08, no.
08 zgłoś się.
Pan Kononowicz z tej strony.
08.
Tam mi skusiło się jeszcze, patrz.
08. Co?
Tam mi skusiło się.
Tam to trzeba te korzenie powyciągać najpierw, bo...
Tak.
Ja wiem.
I ten, noże naostrzyć. A ty nie masz Krzysiu tej żyłki takiej?
Co?
Szpuli na żyłkę.
Żyłko gorzej.
Lepiej.
Tak.
Ży, żyłko lepiej jest.
Nie. Nie.
Tak. No pewnie, że tak.
Żyłko, wszy, żyłko wszystko powykraszasz.
Jak ja na wsi byłem w Czarnej Białostockiej.
No.
Żyłko nie będzie takie dłu- długie.
Weźmiesz.
Jak nie?
Nie.
Moment.
Pre, prędko, wiesz, żyłka, ciarki nie ma.
On ma, tylko mówcie.
Nie. Zależy, od- zależy od żyłki.
Żyłką lepiej.
Tak, no, on, ona rozwija się i kurwa kręci tak.
Żyłką lepiej jest. No.
No.
I kładziesz i kurwa moment kurwa gaśnie.
Nie, bo, bo tym noż, nożem to tego, to walisz y, w ten, w ziemię i tylko i kamienie wybija.
I kamienie odbijają nawet. Żyłką lepiej.
A masz, masz tu szpulę?
Gdzieś była żyłka, ale gdzie to czorto wie.
Ale musisz poszukać tam.
Co?
No.
W letniej kuchni.
Wziął w bęben nakręcił i tyle.
No właśnie.
Gdzieś w kuchni albo gdzieś leży. A jak nie pojadę na depo jeden, ile parę tam
Dwadzie- dwa- dwa- 20 zł 100 metrów żyłki zbrojonej.
No.
20 zł dam za, za, za żyłkę wszystko.
Ale zbrojonej.
To jeszcze lepsza.
No.
Bo, bo i tak pojadę na, na depowu e, z- elektryczną kosiarkę będę naprawiać.
O. No a po co tobie elektryczna kosiarka, jak, jak masz tą?
No.
A ja i elektryczną mam.
No ale, ale, ale
Komary.
A elektryczną przy
elektryczna to tego nie skosisz.
Jebane, mnie też.
samej ziemi skoszę.
No.
A.
O, widać.
No niestety.
No, no mnie też.
A co, zastrzyk?
Nie, komary.
Nie, komary.
Komary gryzą.
Tak.
Na deszcz.
No.
A czemu mnie nie gryzą do groma? Was, wy jesteście słodkie.
A, no, no, no.
My mamy słodką krew.
Słodkie, słodka krew.
No pani, no. No.
Jak to się mówi?
Krzysiu, no, kto by Kononowicza gryzł?
No. One musiałyby być bezczelne, żeby ciebie gryzły.
No właśnie. To, to, to nie, to nie targul zapłota, że cały czas y, tego
Kargula gryzą.
No to ten kargo, co to może kurwa zrobić.
podgryzuje.
On kurwa, on Chuj, że mieszka w takiej chacie, robi coś nie wiadomo co. <laughs> Ale ogółem powiem, ja trzy razy więcej od
A niech mieszka sobie macie go jo.
Co?
niego zarabiam niż on.
Niech mieszka mnie tam
Mam go w dupie.
Maci jego wiop.
Jak to się mówi.
koło dupy lata to.
Hmm.
A niech mieszka.
Co mi zrobię? Ja do Holandii nie wybieram
A co mu żałować?
Najgorzej, że zaczepia.
się sobie na wakacje dwa tygodnie.
Najgorzej, że zaczepia.
Na czarne, na nie czarne, nad morze.
No właśnie, no. To jest bezczelny typ.
Tam będę nagrywał. Wezmę komputer, kamery, dwie i będę łapał rybki. A na łódce będę pływał.
Na żyłkę.
Samochodem się wybiera po mnie.
Holenderskie.
O, i z, i z laptopem, i z kamerkami dwoma? Będziesz pływał?
No, Łódkę ma swoją.
Ale to musisz tak jak e, w tym, e, w, kiepski, w kiepskich musisz taki ochraniacz na, na tego, na, na,
Ja umiem pływać. A ma synka, ma synka, a ja synka będę, a ja będę synka uczył,
Na przyrodzenie.
na, na pomidory e,
już ma całe te
Na pomidory.
tego, bo tego.
rękawniki, rękawniki ma takie na powietrze, całe te, będę go uczył.
Ale słyszałeś, co Andrzej mówi?
Przepraszam bardzo, daj mi coś powiedzieć.
No właśnie, no nie, nie, nie przeszkadzajmy.
Ty zawsze kurwa przerywasz. Tak samo jak ja inaczej nagrywam, to zawsze ty przerywasz. Nie dasz kurwa innym głosu. Ty jesteś, myślisz, że ty jesteś najważniejszą osobą na świecie.
A ty myślisz, że ty jesteś.
Nie, jestem kurwa normalnym człowiekiem.
A ja też normalnym.
Czy nie normalnym?
O.
Tak, normalnym.
To to było dobre.
Tak jak kinio na czworaka.
No właśnie.
A ty, a ty normalnym?
No Ja może psychiczny jestem chory.
No.
Nie, nie wiem.
Widać. I, i, i czuć.
No widzisz.
I słyszeć.
Przepraszam bardzo, czuć. A kiedy ty się kurwa kąpałeś, czuć kurwa?
Słucham. A, a ty kiedy?
Kiedy kurwa? Dzisiaj.
A ty kiedy?
Czyste kurwa, zobacz kurwa jak pachnę.
A jak ty pojechałem?
Śmierdzę, zobacz.
A, a jak ja pojechałem, to kurwa się wykąpałem i, i zawiozłem kosę do, do naprawy.
Pachnę. A tym kurwa płynem.
A ty co zrobiłeś?
Ja musiałem swoje kurwa sprawy porobić.
O, ty swoje.
A jak? Ja byłem kurwa w banku kurwa.
Nie wiem jakie sprawy.
Kartę musiałem, całe te wszystko kurwa.
I zajechałeś i karta nieczynna.
Ten Piotruś kurwa, pojechaliśmy kurwa na imprezę, karta mi znikła, będę musiał...
I przyjechałeś, kurwa, tą, tą kamerę nie widziałeś, gdzie, gdzie postawiłeś, a później chciałeś pierdolnąć mnie kamerą w łeb.
Jeb się kurwa, będę pił. A będę pił kurwa. Dla... Ty dla mnie nie płacisz.
Tak.
Ty nie dla mnie płacisz. Za światło zapłać. Trzy lata nie płacisz.
Za co za- zapłacić? A ty za mieszkanie zapłać mi.
Za światło.
A to twoje mieszkanie?
O, przepraszam bardzo.
Przepraszam bardzo, twoje mieszkanie.
Stacja kurwa kosztuje pokój 400 zł, 500.
To płać.
Oto dodaj mi pokój.
Widziałeś, co wynajmuję. Co?
To daj mi pokój, to będę prostytutki przyprowadzał.
Pokój, kurwa, e, wieź. Prostytutki to możesz wieźć gdzie? W burdelu sobie.
W burdelu nie ma w Białymstoku.
Jest.
O, u ciebie.
Nie, u ciebie.
Ale Krzysiek, masz tyle e, pomieszczenia, e, chlewków, e, elegancki remoncik zrobić, łóżeczko wstawić.
I dla niego je, niech jemy się.
No.
No i, i bierz burdel.
No i co, no i co? I, i zły, i zły pomysł?
Wiesz co? Co by matka powiedziała, kurwa, z nieba u mnie?
A to by e, nie,
No zobaczysz to.
No co?
a to by nie widziała.
Nie, wi- a nie widziałaby, matka nie widziałaby, nie.
Oj tam, może, mo,
Oj tam, oj tam.
Ale kurwa gorąco,
może, może by, by przemyślała.
Wiesz co, y, zrób siebie pomieszczenie, weź jego kurwa, niech się nawącha i niech wszystko zrobi.
tu się robi, nie? Ja pierdolę.
Gorąco.
O.
Rzucę.
O, B.
Właśnie. Trzeba, trzeba dla Wojtka zrobić oddzielne pomieszczenie
No nie, nie ma problemu, ja bardzo chętnie.
A jak byłeś to tylko nogi, twarzy nie było widać.
do uciech. Żeby miał, żeby miał swoje
Nogi.
Nie, bo ja, ja się bałem, że kamieniem z ziemi dostanę od
uciechy i w swoim królestwie żył.
No.
Właśnie, ja
góry, wiesz?
I nie pisać burdel.
też kurwa. Temu jak kosił, to, to, to i
No, napis.
No.
I
włączyłem kamerę.
Ja się bałem, że
napisać na drzwiach.
Burdel.
Burdel.
kamieniem gdzieś dostanę.
No. I będzie fajnie.
Po co?
I każdy
No, w zęby czy
Ja mam
będzie iść.
coś.
Panie Konos, tu burdel?
uszkodzony trochę.
Tu burdel? Czy ty piździć, pisać ciebie w łeb, żeby tam poleciał?
A to nie. A,
Poczekaj, ja mogę
Wiesz?
a to nie.
zadzwonić.
Bo cię piznę, wiesz.
To, to, to tylko przyjedzie, zapłaci?
A to nie, to, to nie, nie, nie napisać na tym gdzieś na bramie czy gdzieś, tylko.
Loda ci rozrobi.
Kurwa, z jakiej zajdziesz, nagra e, kamerę i kurwa zaraz będą wiedzieć.
Aj tam od razu. No to nie puszczę ich tam.
To już lepiej, bo schodzi. Ja mam taką w aptece można kupić.
Kurwa nagra jakaś burdelowa.
Wbijemy, wbijemy tu, tu słupka, zawiesimy łańcuch, zakaz wstępu i koniec.
Powiesz, że od, y, od komarów. Y, taka jest,
No i najlepiej kurwa.
Teren prywatny, może teren
maść
No, teren
prywatny.
biała,
Teren prywatny.
prywatny.
taka mocna, y, jak się opalisz, żeby skóra nie
Była tabliczka teren prywatny, kurwa,
Teren
schodziła.
pozrywali.
prywatny, e...
I pozrywali?
I tak, ja,
Dzwonek był kurwa przy bramce
Trzy
czekaj, ja
O,
dzwonki ci ukradli.
kamerę
zniszcz.
Krzysiu,
Trzy,
pokażę jak ona
Krzysiu,
trzy.
wygląda.
Krzysiu,
Trzy, bro... trzy dzwonki kupowałem bez
Taka nazwa.
Krzysiu.
przerwy. Czekaj, daj mi powiedzieć.
No.
Trzy dzwonki Krzysiek było. Dzwonek za dzwonkiem mieszałem.
Kradli.
Jeden przy bramce tylko starczy, a tu już nieczynny.
No.
Po chu- Ten już nieczynny, nieważne.
Bo tamtego nie ma.
Tamtego nie mam przycisku.
No.
I on y, zamontował kamery.
Ty, i chodź. Słyszysz? Słyszysz? Krzysiek, chodź zrobimy taki numer. Za, zaciągniemy łańcuch, napiszemy tabliczkę.
Nie. Podaj swój adres. Ja przyjadę z chłopcami, kurwa, z- wyrobię paszport, przyjadę e, z Białorusi, wezmę, kupię łańcuch, kurwa, no, u ciebie jak w bloku zaciągnę koło drzwi łańcuch i napiszę burdel, proszę iść.
Ale tego.
Trzy razy pukać. Będzie dobre?
Ja wiem. No jakbym podał adres do sąsiadki.
Myślę, że tak.
Nie, do siebie podej.
A nie do siebie, to po co?
A po co te nogi się moczą? A czasami pod pechami.
No to ja, to, to ja, to ja, to ja, to ja cię właśnie, to ja cię właśnie chcę uchronić od tego, że zaciągnąć łańcuch od drzewa do słupka i powiesić tabliczkę.
Jajce się moczą. No. Nie po co.
Uwaga, burdel, nie wchodzić, y, bo agre, agresywny, agresywny major.
No, no lepiej. Pojebańcy jesteś. No. Kurwa by byłoby jajca.
No to wa- no, to jajca, ale to już poważna sprawa by była. Jeśli major by siedział tam, po tamtej stronie łańcucha,
A jedzie.
no to ty nie odpowiadasz za to, za działania majora.
Majora.
No.
A major nie odpowiada za działania twoje.
No.
I, by, i byłaby zgoda.
Nazywa się.
Fenistil. Żel.
Żel.
To od czego?
Weź na palec sobie posmaruj.
A od czego to jest?
Od ukąszeń, od komarów.
O panie, to, to trzeba się tego, to lepiej w sprayu kupić.
Od komarów.
Nie. O to jest dobre. O.
O, dziękuję.
O, właśnie, Krzysztof, a co, co, co ty za, zażywasz?
Dziękuję.
Co ty robisz, że ciebie komary nie gryzą?
O, zobacz.
Bo ja, ja mam inną krew.
Porobisz? O.
B- błękitną.
A, błękitną, tak?
Ja wiem, wiem, no.
Nie wiem jaką. Ja nie, nie badałem. Ja i na, i na wsi byłem. E, normalnie idziemy na kosiarce konnej.
Dobra rzecz.
Opalony byłem jak, jeszcze gorzej jak od tego.
O.
Jeszcze, jeszcze lepiej byłem opalony.
To nie droga jest.
A, bo,
Byłem czarny,
Tak to masz.
Jak, jak murzyn.
jeszcze lepiej jak murzyn, kurwa.
bo prawdopodobnie,
Wiesz, o takie bąble byli u mnie na, na plecach.
Tak już schodzi to.
Wiesz?
Miałem więcej tego.
A wiesz, czym ma- babcia smarowała? Siadłem mlekiem. Tylko kurwa u, w sadzie pierdolę się na e, tapczan, bo na plecach nie mogłem leżeć. Bo tak spadłem skóry, że aż krew leciała. Babcia mnie czasami opierdalała, mówi, Wnuczku, co ty robisz, kurwa, do kości, u ciebie tu zaraz będzie kości widać.
a, to już teraz, to już teraz wiemy.
Ja mówię, chuj babci, to będzie widać kość.
O.
Mówię, ale trawa skoszona, mamo.
Podpiszę.
Trawa skoszona.
No.
No właśnie.
I tylko wio po konia, wio, wio, prr, ciach, zawrót, wio.
O, właśnie. Nie będę się wypowiadał na ten temat.
I, i, na, i pojechał.
Na temat koszenia trawy.
Tak. A jak?
Już ten temat, już ten temat, ten temat przemilczę.
Albo zboże kosi. Też, kurwa. Koszulkę jeb, na krzak, na wiadra, kurwa, albo nad jeziorko. Na krzak, kurwa, i, i koszy zboża.
Czyli y, jedyną rzeczą, żeby się ustrzec, u- ustrzec komarów, trzeba mieć błękitną krew.
I siadłe mleko.
Ja.
I siadło mleko.
No, chyba.
A, już, już, już się domyślam, dlaczego e, ciebie nie gryzą. Skoro ty masz błękitną krew, komary myślą, że to dydentu, że to denaturat.
I siadłe mleko.
I temu nie, nie, nie siadają.
Nie siadają.
Dobry pomysł. Dobry pomysł.
To chlej denaturat i nie będą siadać.
No ale co myślisz, że, że dla mnie tak się przetoczy e, krew e, z czerwonej w, e, w błękitną?
No
To trzeba,
Jeśli...
pewnie.
większe porcje trzeba.
Raz, dwa.
A, a.
O ja.
Będziesz silny jak nie wiem.
Będę obiad jadł.
Wiesz o tym?
Kurwa. Szafy kupiłem.
O, no to ja, to ja bym nie chciał
U, B.
A.
sinieć.
Duży pojemnik.
Nie no, żeby krew się, krew się zrobiła na sino, no to niestety no.
O ty kurwa, nie? Ja zarabiam, kurwa. A ty, o! Ja przed reklamy, kurwa, całe te mam dniówki, kurwa.
O, widzę pan Krzysztof po pracy, z- po pracy zmęczony.
Weź zadzwoń do Rafałka.